RIM przygotował mocne uderzenie. Zupełnie nowy telefon z zupełnie nowym mobilnym systemem operacyjnym. Tak oto powstał BlackBerry Z10, smartfon, który ma przywrócić dawną świetność firmy. Z10 jest wyposażony w dwurdzeniowy procesor taktowany zegarem 1,5 GHz oraz aż 2 GB pamięci RAM i 16 GB na pliki użytkownika. Przestrzeń tę można rozszerzyć za pomocą karty microSD o pojemności do 64 GB. W oczy rzuca się piękny, kontrastowy wyświetlacz o rozdzielczości 1280 na 768 pikseli. RIM oparł się presji wyścigu na największy ekran i poprzestał na poręcznym, dobrze leżącym w dłoni rozmiarze 4,2 cala. Komfort obsługi poprawia wysoka jakość wykonania, w tym gumowana, ale jakby aksamitna i miła w dotyku tylna część obudowy. Dzięki niej telefon nie wyślizguje się z ręki. Jednak najważniejszą zmianą jest nowy system operacyjny. Po odblokowaniu telefonu użytkownik znajduje się na ekranie domowym, który wyświetla do 8 miniatur uruchomionych aplikacji jednocześnie. Część z nich zmienia się w widgety, aktualizując informacje na bieżąco. Aby zamknąć otwartą aplikację, wystarczy dotknąć krzyżyk. Aby wyjść z otwartej aplikacji i zminimalizować ją do miniatury na ekranie domowym, należy przesunąć palcem od dolnej krawędzi w górę. Jeden ekran w lewo znajduje się centrum powiadomień nazwane BlackBerry Hub, które gromadzi wszystkie wiadomości, zarówno nasze e-maile, SMS-y, MMS-y, jak i informacje z Facebooka czy Twittera. Możliwość konfiguracji czyni z centrum powiadomień potężne narzędzie ułatwiające komunikację. Na ekranie po prawej od ekranu domowego znajduje się siatka z ikonami aplikacji, podobna do tego, co znamy z systemów Android czy iOS. Aby uruchomić dowolną aplikację, wystarczy dotknąć ikony. Natomiast wywołanie dodatkowych ustawień odbywa się za pomocą gestu od górnej krawędzi ekranu w dół. Chociaż OS X umożliwia instalowanie aplikacji ze sklepu i jest ich stosunkowo dużo, to dobrych aplikacji jest dużo mniej niż na przykład w Androidzie. Z pozoru interesująca jest więc możliwość uruchomienia aplikacji przeznaczonych dla Androida. Jednak dotyczy to tylko programów zgodnych z Androidem w wersji 2.3. Warto także wspomnieć o bardzo wygodnej klawiaturze ekranowej. Przyciski są duże, co sprzyja popełnianiu mniejszej ilości błędów. Dodatkowo klawiatura podpowiada kolejne słowa. Aby skorzystać z podpowiedzi, należy wykonać gest przesunięcia palcem w górę od litery, nad którą znajduje się słowo, które chcemy wprowadzić. Telefon posiada również aparat o rozdzielczości 8 megapikseli z funkcją Time Shift. Polega ona na tym, że podczas wykonywania zdjęć grupowych aparat robi serię zdjęć. Następnie automatycznie rozpoznaje twarze i dla każdej osoby pozwala wybrać najbardziej korzystny wyraz twarzy.
BlackBerry Z10 posiada również szybką i niezawodną przeglądarkę, która została znacznie poprawiona w stosunku do starszych telefonów tego producenta. Pojawiła się również nowa opcja udostępniania ekranu własnego telefonu przez wbudowany komunikator, pod warunkiem, że komunikujemy się z innymi użytkownikami tego samego modelu telefonu. BlackBerry Z10 to solidna propozycja dla osób poszukujących poważnie wyglądającego telefonu z zacięciem biznesowym.